Co te gołębie tam robią? Ty, gołębie! Od rana hałasujecie. Idźcie stąd. Ardunia, zobacz. Tam są, widzisz? No, tam są gołębie, tam, zobacz. Tam są gołębie, tak? Szczekaj trochę na nie. Wy, gołębie! Spadać z mojej dzielnicy! To moja dzielnica jest! Spadać, spadać! <laughs> Dobry pies, dobry, pilnuje, pilnuje dzielnicy. Święta już za dwa dni, maraton leśny Kwidzyn udostępnił datę kolejnego wydarzenia. Dzisiaj jest najkrótszy dzień w ciągu roku. A ja nadal biegam! Cześć, ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest odcinek w niedzielę dwudziestego drugiego grudnia. Yo, let's go!
Andrzeju, jak ci na imię?
Od razu chce się żyć, jak człowiek wyjdzie na trening i jest jasno. Mimo że ten dzień jest bardzo krótki, to znaleźć w tym krótkim dniu dodatkowe minuty na trening to jest po prostu sukces. Fajnie się biegnie, jest około czterech stopni Celsjusza na plusie. Andrzej ubrał się dzisiaj iście na sportowo. Rajstopy, bluza i na to koszulka z ramionczkami i taki mikołajowy, co prawda do góry nogami nadruk, ale to nic. E, beret. Biegnę, a wokół mnie berety. Biegnę, lecz tylko ja niestety. <laughs> Taka piosenka była kiedyś. I to całkiem niedawno w sumie. Ja lecę cały czas tempo okolice cztery czterdzieści osiem. Miałem biec dzisiaj troszkę wolniej, bo miałem biec cały czas pięć dwadzieścia, ale ubrałem nie te buty, co trzeba. Ubrałem buty takie bardziej pod start i te nóżki niosą o wiele lepiej, niżeli niosą te inne treningowe, których nie za bardzo lubię. Przepraszam. Tutaj mam cały czas pod górkę. Jak widzicie, dość łatwo się mówi. W związku z tym tempo jest w moim odczuciu należyte. Bieganie powoduje u mnie swojego rodzaju odskocznię. Nie, nie, to odskocznia, jakim jest bieganie, jaką jest bieganie, powoduje u mnie satysfakcję. Zawsze mi jest o wiele lepiej później funkcjonować. I mimo tego, że ten dzień jest bardzo krótki i jest kilka rzeczy do zrobienia, to mimo wszystko ja uważam, że znalezienie godziny powoduje pełen e, E, jakby to powiedzieć, pe-, ob-, pełen obrót zegara, o, to chciałem powiedzieć, że ta cała symbioza życia jest e, taka, wiecie, spoko, nie? Ale dość tej filozofii na dzisiaj. Mamy mówić o tym, że e, dzień jest bardzo krótki. W związku z tym nietrenowanie, bo coś tam, to są tylko wymówki. Oczywiście nie każdy trenować musi. O tym rozmawialiśmy już wielokrotnie. E, ale jeżeli jest ci źle z jakiegoś powodu, jeżeli uważasz, że coś ci nie wychodzi, to zrób coś z tym. Miało być bez filozofii, a znowu się filozofia tutaj wkradła. Samochodów dość dużo, bo niedziela handlowa. W związku z tym <clears throat> ludzie ruszyli na zakupy. Mnie to omija, w związku z tym też mi jest łatwiej, wiem, ale to też chodzi o to, o kwestię ułożenia sobie życia, tygodnia, miesiąca, dnia. I zaś filozofia. Dobra, chwilę kończymy, będę miał pod górkę, to będę chciał równiutkie tempo utrzymać, rączkami równo machać, żeby było wygodniej. Jednak pod górkę wam pogadam coś, bo mi się przypomniało, że na pewno zauważyłeś, drogi widzu, że ostatnio te filmy moje często są po ciemku. No bo jak ja pracuję od ósmej do szesnastej, a te dni są bardzo krótkie, no to inaczej się nie da, nie? Bo wychodzisz, jest ciemno, wracasz, też jest ciemno. A nie zawsze jest czas na to, żeby biegać rano, a nawet jakbym biegał rano, to i tak byłoby ciemno. Cały czas równe tempo, nawet pod górkę. Ja tę drogę pokonuję codziennie, jadąc do pracy, więc samo z siebie wychodzi, że człowiek tą drogą żyga, nie? No bo wiecie, ta codzienność. Ale ja mimo wszystko i tak tędy często biegam. Raz, że mam tu cały czas po prostej, a dwa, są tu takie pagórki, które są moim ukrytym, że tak powiem, yy, dopalaczem, ponieważ ja biegałem właśnie po tych górkach, przygotowałem się, żeby pobić cztery godziny w maratonie. No to skoro teraz idziemy po trzy godziny w maratonie, w związku z tym te górki będą też robiły robotę.
O, ludzie się na mnie jak zwykle gapią. Co to za idiota biegnie z kamerą w ręku i gada. Znaczy, niektórzy mogą nawet nie wiedzieć, że to kamera. Z jakimś patykiem. I gada sam do siebie. No ale my robimy swoje. Specjalnie dla was, drodzy widzowie, żebyście mieli co w niedzielę pooglądać. Także, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, albo jeżeli oglądasz bez subskrypcji, to zapraszam ciebie do wciśnięcia magicznego guzika i napisem subskrybuj. A jeśli masz ochotę, to możesz postawić mi kawę, co bym to po treningu mógł chlasnąć sobie espresso. Taka kawa też jest u mnie na Buy Coffee, możecie ją postawić. Pozdro. A my lecimy dalej. Jeszcze trzy trzydzieści do e, pierwszej części treningu i widzimy się za chwilę. W sensie, że, że trzy i pół kilo, nie? Kilometra. No, powrót tą drogą, cały czas pod wiatr i pod górkę, ale tempo równiutkie, cztery czterdzieści osiem. Miałem wolniej biec dzisiaj, no ale kurczę, ja to czasami tak mam, że jak już się zawezmę, to lecę grubo albo wcale. I to czasami mnie gubi, wiem, ale skoro tak mam, to też na siłę niektórych, niektórych rzeczy zmieniał nie będę. Kilo siedemset do pokonania ośmiu kilometrów zostało, wtedy sprawność, jakieś tam przebieżki, w związku z tym e, jest fajnie. Ale wieje strasznie. Samochodów dużo, wieje w twarz, ciągle temu biegaczowi wszystko przeszkadza. A mimo wszystko trenuję. Miałem dzisiaj w ciągu, tak, pierwszy trening był przedwczoraj, to dwie osoby do mnie krzyczały z samochodu, a ja byłem po ciemku i bez okularów, więc nie wiem, kto to był. Teraz, biegnąc w tamtą stronę, ktoś do mnie krzyknął, że jesteś wy... Siema Andrzej, jesteś wytrwały, widzę. Też nie wiem, kto to był, bo nie mam okularów. A z takiej odległości to ja czasami ludzi potrafię nie poznawać, więc nie obrażajcie się, jeżeli nie wiem kto, ale was bardzo serdecznie pozdrawiam. Yo. Teraz musimy się schować na sprawność. Tam mam takie fajne miejsce pomiędzy ekranami dźwiękochłonnymi a domami. To będzie dobre miejsce. Tutaj już z wami przecież kiedyś byłem, prawda? Chyba w lato.
E, teraz zimą to rzadziej się tu pojawiam, z uwagi na to, że tu jest po prostu ciemno jak w D, nie? Jak ja trenuję, więc z tym sprawność robię w innych miejscach, e, żeby też po prostu sobie nie robić kuku na muniu, na przykład poprzez... Czekajcie, zamknę się tutaj, żeby mnie nie owiało. Żeby po prostu nie skręcić nóżki, nie robić sobie krzywdy. A tutaj mogę sobie robić kilka ćwiczeń, sprawności, działać. Nie będę wam to teraz pokazywał, bo ja to robię koślawo. Nie chce mi się później tego obrabiać. Ten odcinek w ogóle będzie bardzo krótki, ponieważ dzień jest krótki, zima jest krótka. W związku z tym to jest tylko taki kawałeczek, który wystarczy dołożyć do swojego życia, trenować, robić coś, działać, być zdrowszym. Nawet jeśli się złapie jakąś kontuzję, to to też nie jest jakiś wielki problem, bo przecież można to wyleczyć. Ważne, żeby robić wszystko z głową, systematycznie, nie odkładać niczego na później, bo później może nie przyjść. Ja pierdzielę, nie miało być, przecież nie miało być już, e, nie miało być już, e, nie miało być już filozoficznie. Dobra, ćwiczymy dalej, bo za trzy minuty trzeba ruszać. Uuu, siedem razy dwieście metrów i fajrant. W ogóle jak ogląda to jakiś facet i nie biega w czymś takim jak rajstopy, to w ogóle zobaczcie, jaka noga fajnie wygląda, to raz. A dwa, to mam do was pytanie, drodzy moi widzowie biegający w rajstopach. Z jakich rajstop korzystacie, bo moje są już bardzo zdezelowane. Ciągle je piorę, noszę, piorę, noszę, nie mam w sumie na zmianę. Może byście polecili coś, co ja bym mógł sobie kupić, żeby wygodniej mi się biegało. Przynajmniej najbardziej chodzi o zimę. Przydałaby mi się chociaż jedna kieszonka, chociaż w sumie ma ten pasek, to nie jest tak źle. Jak mam ten pasek, to jest, nawet bym powiedział, rewelacyjnie. Także nie muszą mieć kieszonki, ważne, żeby były wygodne i żeby miały, wiecie, nie miały przyszycia po środku, tylko żeby miały przyszycie. Ja nie będę wam teraz tego z wiadomych względów pokazywał, żeby miały miejsce, wiecie na co, nie? Bo te taki, z takim paskiem po środku to obcierają, są niewygodne i w ogóle damskie. <laughs> Jo. No i co, i to by, to by było na tyle. Ja czterdzieści metrów mam koniec treningu. Ja akurat jestem pod domem. Ja to jednak umiem logistycznie rozłożyć sobie kilometry, żeby wszystko było w należytym ułożeniu. Tak, zegarek mówi zako-, zakończony trening.
piętnaście sekund.
W związku z tym jest fajnie. A, musimy zatrzymać zegarek. Zatrzymamy zegarek, żeby nam się tutaj trening zapisał. No i co, tak jak krótki dzień, tak krótki odcinek.
E, pięćdziesiąt osiem minut, czyli trening, tak by powiedzieć można, e, godzinny. Teraz czas na drugą część dnia, czyli na relaks, odpoczynek, robienie jakichś swoich tam obowiązków. E, no i tyle, nie? Zobaczymy jeszcze, jak będziemy chcieli zapisać, co się będzie działo. Zapisz. E, ustaw odczuwany wysiłek. E, tutaj muszę powiedzieć, że odczuwany wysiłek e, był tak na piątkę. Piątkę, bo jeszcze miałem moc. Oceń swoje samopoczucie. Samopoczucie jest e, bardzo silny. To też ustawiamy i zapisujemy. Kurde, ale to nasrane jest od psów. Zapisujemy. jedenaście dwadzieścia pięć, jeśli chodzi o dystans, średnie tempo pięć trzynaście. Fajnie. No i co? Teraz to już chyba widzimy się po świętach. Eee, mogę przemycić taką małą informację, że w święta prawdopodobnie pojawi się odcinek wyłącznie dla patronów, ponieważ zbliżamy się do e, magicznej kwoty zebranych od patronów, o której to właśnie patroni się niebawem dowiedzą. Myślę, że uda się do świąt, a jeśli się uda do świąt, to zaraz w święta siądę i e, na szybko nagram taką pięciominutówkę pogawędkę i ci patroni właśnie ode mnie tę informację dostaną. Wszyscy patroni, którzy postawili mi na kawę, począwszy od momentu, kiedy zaczęliśmy zbierać na, na Apol. Więc wszyscy, którzy dołożyli się do Neapolu, dowiedzą się o pewnej fajnej sprawie, no ale o tym to powiemy później. Mówię dla Was Andrzej, Ty jesteś na kanale Biegnie i widzimy się za jakiś czas. Do widzenia.
Biegłem, a wokół mnie berety. Biegłem, lecz tylko ja niestety. Coś chyba było nie tak, że biegłem tylko ja.